Witajcie w przestrzeni Arbitrum, moje kochane skorpiony, Słońce, Ascendent, Księżyc. Zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie na październik 2024 dla Was, moi mili. Październik zaczynamy w energii złamanego serca. Skorpiony mają złamane serce. Być może ktoś złamał Wam serce we wrześniu, jeżeli jest to wiadomość dla Was. Jest to strata, jest to rozstanie, jest to nadzieja, która nie została spełniona, jest to obietnica, która nie została dotrzymana. Mogła to również kobieta kobiecie wbić nóż w serce, więc co dla Was to oznacza? I tutaj będą wybory. Mogła to być osoba również dla mężczyzny skorpiona z trygonu wody, rak, ryby, skorpion, która złamała mu serce, jemu bądź mężczyzna jej. Ale wybory, dwie opcje, zbyt wiele opcji. Tutaj nie było klarowności. Tutaj on ma kilka kobiet na przykład, albo ona miała dwóch mężczyzn. I mamy chwilowy brak kontaktu, więc przerwa, celowe zawieszenie. Ktoś celowo robi sobie od skorpionów przerwę w miesiącu październiku. Na początku października, albo ta przerwa trwała już od września. Też tak może być. Dajcie znać w komentarzu, jak to u Was wygląda. Dajcie znać, moje kochane skorpiony, skąd mnie słuchacie. Jest mi ogromnie miło czytać, z jakich rejonów Polski, Europy, a może nawet świata mnie słuchacie. Wysyłam Wam ogrom uścisków i buziaków z miasta Łodzi. Zapraszam również na czytania prywatne. Spotkanie pół godziny, 60 minut online. Możemy na kamerze, możemy bez kamery. Czytania nagrane na kamerce również dla Was oraz spotkanie stacjonarne w Łodzi. Jeżeli chcecie, zapraszam serdecznie. Więc złamane serce, wybory do podjęcia i to wcale niełatwe wybory. Czasami mogą to być wybory związane z rodziną i powiedzieć coś czy nie powiedzieć. I tutaj będzie idealny czas na wypowiedzenie się. Ale ktoś nie chce się wypowiedzieć, ktoś robi sobie przerwę, ktoś celowo tkwi w zawieszeniu, ktoś utknął. Ktoś utknął, może ktoś utknął w trójkącie miłosnym. Intuicja, kapłanka. Dlatego powiedziałam o czytaniach prywatnych, bo tu jest pokazane kapłanka, rak, ryby, skorpion. Znowu ta energia. I miłość. Miłość. Karta kochanków, więc w miesiącu październiku skorpiony, które są w związkach, mają miłość i stabilizację i namiętność. Namiętna, piękna, wspaniała energia. Ale też intuicja, więc być może skorpion zakochał się w kobiecie, która ma wysoce rozwiniętą intuicję. Więc mamy tutaj też znaki, przekazy, symbole dla skorpionów. Skorpiony są głęboko, słuchajcie, głęboko uduchowione, więc dla Was również kadzidło, Palo Santo ze smoczą krwią, oczyszczające i energetyzujące, ale też kryształ agat. Agat różowy na miłość, jeżeli chcecie podsycić tą miłość. Polecam, kryształy zakupicie u mnie w Arbitrum. I cóż, nadjeżdża mężczyzna, a raczej nadjeżdża dwóch mężczyzn.
Lub jeżeli jesteś mężczyzną, to tutaj mamy pokazanego starszego mężczyznę, mężczyznę uduchowionego, mężczyznę z ciekawymi bransoletkami, mężczyznę ze znamionami, tatuażami. Co Wam to mówi? Tutaj mamy wodę, uczucia, emocje, więc tutaj mamy mężczyznę, który przychodzi do nas z uczuciami. Więc starszy mężczyzna do pani Skorpion, ale nadjeżdża też Alvaro na białym koniu, elegancko ubrany, w trampeczkach, ale taki elegancki, z kwiatami, z gestem. I tutaj młodszy być może partner lub bardzo, bardzo nieduża różnica wieku, ale ja bym powiedziała, że młodszy i starszy. Jest dwóch panów i to wszystko tak szybko się zmienia. Październik dla skorpionów jest przełomowym miesiącem, bo będą bardzo szybkie energie. Siódemka. Czy jest wśród nas numerologiczna siódemka? Napiszcie, jakimi numerami. Moje kochane skorpiony, słońce, ascendent, księżyc oczywiście jesteście. Więc dzieje się szybko. Ktoś nadjeżdża z drogi do skorpionów. Z drogi w ostatnim momencie dzwoni. Zobaczymy karty emocji. Jakie emocje te zmiany w Was obudzą? Jakie emocje skorpionom będą towarzyszyły? Winny. Słuchajcie, są skorpiony, które czują się winne. Mamy tutaj psa pokazanego. Co dla Was? Co, moi drodzy, dla Was? Ktoś nie był do końca odpowiedzialny, ja słyszę, i ponosi za to winę. Tak się możecie czuć, ale możecie się też czuć zdradzeni. Jakiś skorpion czuje się zdradzony. Który to skorpion i jest zawistny, podejrzliwy i zaborczy. Kochane skorpiony, nie ma co takiej energii w ogóle w sobie trzymać, wiecie? Uwolnijcie się. Tu macie kartę z żywiołu wody. Uwolnienie się. Podejmij ryzyko i doświadczenia jako drogę do wzrostu oraz do nauki. Słuchajcie, to jest tak, że każdą osobę, którą spotykamy na swojej drodze, spotykamy w jakimś celu. Ma nam coś pokazać, ma nas czegoś nauczyć, ma nam coś pokazać z zewnątrz, ale ma nam też coś pokazać w nas samych, w środku. Każdego traktujmy jako lekcja. I wy się obwiniacie, być może byliście zazdrośni, jesteście zazdrośni, obserwujecie tą osobę. Nie ma co. Zazdrość jest bardzo nisko wibrującą energią. Nie róbcie tego sobie, bo wy nie zrobicie krzywdy tej osobie, tylko możecie też zrobić sobie. A nie ma tutaj takiej potrzeby. Słuchajcie, zdesperowany. Kto jest zdesperowany, oszalały, poza kontrolą i w potrzebie. W jakiej potrzebie? W jakiej potrzebie są osoby skorpiony zdesperowane, które prawie oszalały? Kochani, słuchajcie, to wcale nie jest potrzebne, bo tu macie zakończenie karmy. Październik będzie wspaniałym miesiącem, żebyście wy te wszystkie negatywne emocje wyrzucili. Żebyście wy te wszystkie negatywne emocje odblokowali, żebyście wy tą karmę zakończyli. Skorpion może pogodzić się być może po wielu latach z osobami, ale może się pogodzić z tym, że to, co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr, tak? Tego nie ma. Przeszłość zostawiamy za sobą. Moje kochane skorpiony. Cóż, Ja wiem, że czasem jest to opornie, tak? Czasem jesteśmy oporni na to. Czasem czujemy się samotni, ale tutaj i chcielibyśmy, żeby nas ktoś pocieszył i tak dalej. Natomiast słuchajcie, Wy też jesteście zdecydowanie, moje kochane skorpiony, przepracowane. Po prostu. Tutaj pracujecie być może w kilku miejscach, być może macie zlecenie za zleceniem, Wy nie zdążacie, Wy nie wyrabiacie się z czasem. I tutaj możecie czuć się tacy naprawdę już i rozproszeni, i rozczarowani, słuchajcie. Ale spokojnie, spokojnie. Jest pokazana magia, więc osoba, która zajmuje się niemalże tym, co ja. Jest pokazana dla Was, tym bardziej zapraszam na czytania prywatne, moi mili. Ale osoba, która się zajmuje magią, czy skorpiony mają do czynienia z osobą, która się zajmuje magią, zapracowaną, niesamowicie zapracowaną. Jeżeli tak, jest to zdecydowanie przesłanie dla Was, moi kochani, i będzie okazja do świętowania, bo właśnie tu mi się przykryła, więc dla skorpionów pokazuje się okazja do świętowania, zaproszenie, event, wyjście, taniec, śpiew, muzyka, spotkania być może rodzinne, spotkania na jakichś uroczystościach rodzinnych, chrzciny, zaręczyny, ślub, jubileusze, jakieś okazje. Zobaczymy, co karty wyroczni bogini chcą nam powiedzieć. Dla skorpionów Słońce, Ascendent, Księżyc na październik 2024. Kochani, Lilith, niezależność. Zobaczcie, dzisiaj zrobiłam filmik o Lilith, energii Lilith. Jak niesamowicie silna jest to energia. Popatrzcie, teraz wyleciała. I teraz tak, 2 października zaczynamy nów Księżyca. Zobaczcie materiał, są tam wiadomości dla Was. Lilith była żoną Adama. Lilith to była kobieta, która była wyzwolona, miała bardzo wyzwoloną energię seksualną, dlatego została oddalona z raju. Lilith to jest nieplanowana ciąża, więc uważajcie, jeżeli nie chcecie zajść w ciążę. Lilith to jest usunięcie ciąży, co u nas jest wiadomo. Lilith, tutaj mamy dzieci, mamy śmierć łóżeczkową, więc to jest taka ciemna energia, to są tajemnice. Więc tajemnice mogą wyjść na jaw, tym bardziej my jesteśmy w korytarzu zaćmień, moje kochane skorpiony. Czas na zjednoczenie, zobaczcie. Skorpiony się z kimś pojednają, wyciągniecie rękę, odrzućcie te emocje. Słuchajcie, jeżeli ktoś ma Wam wybaczyć, to Wam wybaczy i wejdziecie z czystą kartą, ale już w inny rodzaj emocji. Miejcie poczucie humoru, po prostu. Skorpionom życzę ogromu poczucia humoru, moi kochani. Śmiejmy się, radujmy, bawmy, bo takie energie do nas nadchodzą. Zobaczymy, co karty anielskie chcą przekazać dla skorpionów. Poczekajcie, tu jeszcze jedna chyba chciałaby wyjść. 45, mistrzostwo, słuchajcie, jeżeli Wy z poczuciem humoru wyjdziecie z pewnych sytuacji, pogodzicie się z żalem, pogodzicie się ze stratą, pogodzicie się z tą zawiścią i zazdrością, Wy macie niesamowite energie, tylko musicie się uwolnić. Musicie się uwolnić.
Rozmowy z sercem, rozmawiaj od serca. Ktoś potrzebuje rozmowy od serca. Słyszę na pewno z trygonem wody, rak, ryby, skorpion, ale również baran, lew, strzelec. I partnerstwo. Niech umysł, dusza i ciało żyją w harmonii, ale Wy też podejmujecie jakieś partnerstwo z kimś. Wy nawiązujecie inne, nowe relacje albo stare relacje nawiązujecie w inny sposób. Zobaczymy, co tarot anielski dla skorpionów. Słońce, ascendent, księżyc. Co dla Was? Skorpiony mają zmiany. Jakieś zmiany się wydarzyły we wrześniu i skorpiony mają negatywne myśli, które manifestują się w formie realnych wyzwań. Obawy o kwestie finansowe. Niewłaściwy czas na zakładanie firmy. Jeżeli skorpiony chcecie założyć firmę, chcecie odwiesić firmę, nie w tym czasie, chcecie startować do jakiegoś przetargu, kontraktu, to nie jest dobry czas. Zwróćcie się po pomoc do innych. I wykupicie sobie wszystko, czego wy chcecie, bo tutaj mamy kupienie sobie czegoś wyjątkowego, czerpanie z radości życia, luksusowe życie, do którego dochodzicie swoją ciężką pracą. Praca na własny rachunek, więc założenie biznesu, ja bym powiedziała pod koniec, tak, ale nie, moi kochani, na początku października. Świetne dni jest to środa i sobota. <coughs> Przepraszam bardzo, ale ja tutaj, mój głos jest nadwyrężony. Kochani, intuicja, księżyc, a więc tajemnice. Wy będziecie wiedzieli, była karta kapłanki, wy będziecie wiedzieli, co w trawie piszczy. Wy będziecie wiedzieli doskonale, co jest nie tak, moje skorpiony. Będziecie wiedzieli doskonale, co jest nie tak w miesiącu październiku. I przymierze, święte przymierze. Ktoś zawrze z kimś przymierze. Zawrze z kimś przymierze. I słuchajcie, złodziejka snów. Ktoś komuś sny kradnie. O kim wy śnicie, moje drogie skorpiony? Słuchajcie, śnicie, myślicie, zastanawiacie się i tak dalej. Jesteście nie na swojej drodze. To powiem dla niektórych. Jesteście nie na swojej drodze. Wróćcie na właściwą drogę, moje kochane skorpiony. I Wenus, odpoczynek i odnowa. Skorpionom jest potrzebny odpoczynek, odnowa. Chwila odetchnienia po prostu. Cóż tu dużo mówić. I mędrczyni, wyciągnijcie wnioski z tych sytuacji, w których się znaleźliście, bo sami dopuściliście do tej sytuacji, więc na pewno sami ją rozwiążecie, moi kochani. Śnijcie i podróżujcie, więc w snach dostaniecie znaki, przekazy, wizje. Zobaczymy, co karty mistycznego Keepera chcą Wam przekazać, jakie ostrzeżenia na październik 2024 dla zodiakalnych skorpionów Słońca, Ascendent, Księżyc. Uwaga na kradzież. Skorpiony powinny uważać na kradzież, stratę. Może to być też strata dla mężczyzny, kobiety, ale kradzież również, zgubienie czegoś, czegoś ważnego i na fałszywe osoby.
W październiku uważajcie wyjątkowo na fałszywe osoby. Na fałszywe osoby. I znowu kradzież. Wyjątkowo silne dla skorpionów. Kradzież w miesiącu październiku. Także uwaga na kradzież i zmiany. Zmiany, zmiany, zmiany. Jeżeli były troski, nieprzyjemności, zwłaszcza dla kobiety, która zdobywała szczyty, która błyszczała, a tutaj niestety nie błyszczała we wrześniu, w październiku mamy zmiany i wszystko się odblokuje. Dom. Energia domu, więc budujemy nowe relacje rodzinne, budujemy nowe mosty, a może stare połatamy. Więc tutaj dla Was mężczyzna również jest pokazany, starszy, który bardzo dużo załatwi dla Was w miesiącu październiku. Dla skorpionów. I praca, intensywna praca nad budowaniem domu, rodziny. Zobaczymy jeszcze tą fałszywą osobę. Kto to może być, pod jaką postacią ta osoba nam może przyjść. Jaka ona będzie pokazana, ta osoba? Fałszywa. Ona przyjdzie z miłością, słuchajcie, to jest osoba w miłości. Jakiś skorpion ma fałszywą osobę w miłości. I będzie ogromnie zaskoczony, jak wyjdzie, że to jest ta osoba. Ogromne zaskoczenie dla Was, skorpiony. Wiecie, nawet się tu nie chcę pokazać. Co Wy na to? Wrażliwa, wrażliwa i spełniona osoba może nas zaskoczyć, bo wcale tak nie jest. Jest wrażliwa, ale na swój sposób, także troszeczkę inaczej. Zapraszam Was do subskrypcji, lajków, komentarzy. Zapraszam Was na targi ezoteryczne. Wrocław Aula Not, 28-29 września 2024. Stoisko numer 16, Arbitrum Astrologia. Zapraszam do spotkania. Zapraszam na rozkład z kilku kart. Zapraszam na rozkład z kart Tarota i wiele, wiele innych. Możecie zakupić kadzidła, możecie zakupić kryształy, talizmany. Także 28-29 września, Piłsudskiego 74. Zapraszam i kochani, wspaniałego miesiąca października. Buziaki, uściski i do zobaczenia.